Tutaj dzisiaj Ninja Klocków i dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować pożeracza światów w Minecraft. Zaczynamy. Tak, najpierw potrzebujemy takich oto trzech bloków na skórę węża, na brzuch oraz na oczy. Najpierw bierzemy ten najjaśniejszy, czyli jasnozieloną terakotę i budujemy ją na szesnaście bloków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Teraz na trzy w bok i dopełniamy tutaj do samego końca, zamykając w tym oto miejscu. Następnie bierzemy również na szesnaście bloków, ale już w tym oto kierunku, czyli o jedną kratkę wyżej. Ciągniemy tak do końca. A na górze dwa bloki do góry i taki oto poprzek. Tutaj na razie jednej strony nie będę robił, żeby nie zeszło za dużo czasu z tym. To ma być szybki instruktaż. Oczywiście tutaj z tej strony robimy to samo i zamykamy na górze potrójnym. W ten oto sposób. Potem robimy ogon wedle upodobania albo prosty, w ten oto sposób zwężając go, albo w taki sposób zakręcając go, czyli mniej więcej to samo, po prostu schodząc i przestawiając o jeden szerokości jest mniej więcej.